Cześć kochane, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, co on myśli, gdy patrzy w Twoje oczy. Energia, medytacja lub odpoczynek. Takie opcje macie do wyboru. Wybierajcie, decydujcie. Ja na chwileczkę zamilknę. Dobra, już wracam. Łyczek herbatki przed chwileczką zrobiłam, ale chyba przesadziłam z ilością cytrynki. <clears throat> Odpoczynek i medytacja wędrują na bok. I kochane, zaczynam czytanie dla tych z Was, które wybrały energię. Co on myśli, gdy patrzy w Twoje oczy? Anielska i tarotowa karta rada. No i zobaczmy. Oho, wybory, dylematy, e, zmiany. Gdy Cię widzi, kochana, tak naprawdę nie wie, co wybrać, nie wie, kogo wybrać, nie wie, którą drogę życiową wybrać. Patrzy w Twoje oczy, widzi Ciebie i wtedy pojawiają się w nim wątpliwości. Czy ścieżka, którą idę, idę jest tą idealną? Czy droga, którą wybrałem, jest tą, którą chcę podążać. Dwójka monet daje wprawdzie tę możliwość, aby coś z czymś połączyć, aby kogoś z kimś połączyć. To mogą być dwie równoległe ścieżki życia, ale nadal jest to dylemat, czy to będzie dobre, czy to będzie moje, czy to będzie dobre dla innych, czy to będzie pozytywne dla mnie, czy Ty się zgodzisz, czy ta druga osoba się zgodzi. No, tych dylematów tutaj się pojawiało i pojawia bardzo wiele. Wygląda na to, <clears throat> że on sobie uświadamia, gdy na Ciebie patrzy, gdy Ciebie widzi, uświadamia sobie potrzebę zmian, potrzebę zmian przede wszystkim energetyczną, przede wszystkim w swoim w życiu, w swoich energiach, w swoim wnętrzu. Karta śmierci przynosi nowe możliwości. Karta śmierci podpowiada, aby do pewnych rzeczy podejść tak troszkę zero-jedynkowo, a zaznaczyć sobie na kartce, wypisać sobie na kartce pewne rzeczy i zastanowić się, czy one nam odpowiadają, czy nie. Wypisać wszystkie te plusy i minusy sytuacji, które się pojawiają w jego życiu i mają związek z jakąś decyzją, z jakimś wyborem. Wygląda na to, że cały czas, przez całe życie do tej pory on zabierał w tej szóstce mieczy jakieś emocje, jakieś lęki, jakieś problemy ze sobą. Cały czas je ma, cały czas je ciągnie i odpalają mu się w nowych sytuacjach, w nowych relacjach. Nie inaczej było i tym razem, gdy się z Tobą związał. Było szczęście, była radość, była, było mnóstwo energii, ale zaczęły się z czasem pojawiać dylematy. Czy ja robię dobrze? Czy ja robię coś w zgodzie z sobą? Czy to przyniesie efekty dla mnie, dla mojego życia, dla mojej sytuacji, efekty pozytywne, czy znowu coś się spierniczy, czy znowu coś się zepsuje. I cały czas, gdy Ciebie widział, gdy Ciebie widzi, ta huśtawka nastrojów, te pytania w jego głowie pojawiają się, a ponieważ nie przepracował jeszcze do końca wszystkiego w karcie śmierci, to odpala się to tutaj w szóstce mieczy. Szóstka mieczy jest częściowo kartą bramą, częściowo no jest kartą bramą, daje możliwość przejścia na wyższy poziom pod warunkiem, że pewne rzeczy zostawimy za sobą, że tych mieczy, tych problemów, tych pytań, tych szpilek wbitych w nasze serce, w nasze plecy nie będziemy za sobą ciągnąć. A on obawia się, obawia się plotek, obawia się jakiejś uszczypliwości, obawia się, że coś się wyda, że ktoś coś powie o jedno słowo za dużo. Nie przepracował tego jeszcze, bo jeszcze do końca nie podjął decyzji, kochana. Jaką Ty masz kartę radę? Dostałaś asa kielichowego. Masz szansę na nowe emocje w swoim życiu. Masz szansę na nową miłość albo na całkowicie, całkowitą zmianę w dotychczasowej relacji. As kielichowy przynosi więcej tego, czego dajesz innym, jeżeli chodzi o emocje, jeżeli chodzi o uczucia. Jeżeli do tego asa włożysz uczucia takie jak miłość, szczęście, radość, zadowolenie, to też entuzjazm, to też tego od życia, od losu, od wszechświata dostaniesz więcej. Ale jeżeli włożysz tam uczucia takie jak strach, zawiść, nienawiść, niechęć, obawa, to niestety też takich uczuć więcej dostaniesz. A więc warto pilnować tego, z jaką energią wchodzimy w swoje życie, z jaką energią podążamy do przodu.
Pomoc została Ci udzielona. Niebo pracuje przez cały czas nad tym, aby Ci pomóc, nawet jeśli Ty jeszcze nie widzisz rezultatów. A więc właśnie, no może jeszcze tego nie zauważasz, może jeszcze nie jest odpowiednia chwila, abyś to dostrzegła, a może warto tutaj właśnie więcej tych pozytywnych uczuć pokazać i obdarować ludzi, wszechświat, siebie samą też tymi pozytywnymi uczuciami po to, aby wreszcie ta energia do Ciebie, kochana, tych cudownych rzeczy, które tutaj niebo Ci zsyła, wreszcie do Ciebie dotarła. Energia, taką kartę wybrałaś. Uznaj swą siłę. Każda burza przynosi początek czegoś nowego. Piękna energia, a więc za chwilę po jakichś niepowodzeniach, po jakichś problemach, które miałaś, za chwilę niebo się dla Ciebie otworzy z najwspanialszymi możliwościami. Super, ciekawe to czytanie miałyście. Napiszcie, kochane, czy Wam się podobało, czy, czy Wam odpowiadało to czytanie, czy tak faktycznie jest, czy tak czujecie. A jeżeli czujecie niedosyt po tym czytaniu, zapraszam do czytań prywatnych. Medytacja. Jeżeli taką kartę wybrałaś, to zaraz się tutaj okaże, co on myśli, gdy patrzy w Twoje oczy. As monet, dziesiątka monet i ósemka monet. Piękne, no mocno finansowo <laughs> wydawałoby się na pierwszy rzut oka, ale nie bójcie się, kochane. As monet to nowe. No fakt, tu wszystkie karty, no nie będę ukrywać, mówią też o finansach, ale energia monet to również energia ziemska, a więc energia związana z kobiecością, z uczuciami. Także nic tutaj się nie dzieje. Kochane, gdy on patrzy w Twoje oczy, widzi mnóstwo nowych możliwości, widzi inspirację. To jest inspiracja, to jest taki power do działania. Twoje oczy, Twoja obecność, Twoja energia powodują, że on ma ochotę budować dla Was dom, budować dla Was ognisko domowe. As monet to przestrzeń, często fizyczna, właśnie typu dom, mieszkanie, to również zmiana miejsca zamieszkania, a więc może w innym miejscu całkiem, ale może na przykład w czymś większym, w czymś w czymś takim tylko i wyłącznie waszym. As monet to oczywiście przepływ pieniędzy, jesteś więc dla niego inspiracją do działania również jeżeli chodzi o te sprawy finansowe. Ma ochotę, ma pomysły, ma dla kogo realizować swoje plany, ma po co wymyślać też różne rzeczy, które potem można zmaterializować. Dziesiątka monet pokazuje, że w waszej relacji, w waszym związku jest szansa na dobrobyt, dobrostan, szczęście, radość. Dziesiątka monet mówi o tym dobrostanie ogólnie, a więc nie tylko i wyłącznie o zasobach, dużych zasobach finansowych, tej pewności, jeżeli chodzi o pieniądze i o sprawy materialne, ale to też ogólnie dobrostan, a więc fajna relacja, miłość, dobre zdrowie, wspieranie siebie nawzajem i to jest bardzo ważna informacja dla Ciebie. Ósemka monet z kolei pokazuje, że on chce wszystko w Waszej relacji robić perfekcyjnie. Chce, żeby wszystko się działo w jak najlepszym porządku. Chce dla Ciebie tego samego, co dla siebie. Wszystko, co robi dla Was wspólnie, jest tak, jakby on to robił dla siebie, tak perfekcyjnie, idealnie, przykłada się do tego. Chce, żeby wszystko było poukładane, żeby wszystko było w jak najlepszym porządku. No naprawdę tutaj macie taką ziemię obiecaną, ziemię mlekiem i miodem płynącą, relację, która jest oparta na harmonii, na równowadze, na wzajemnym pomaganiu sobie i osiąganiu sukcesów. Jesteś dla niego taką iskiereczką, która pomaga w realizacji jego celów, która mobilizuje go do dalszego działania. On chce się Tobą opiekować, on chce dać Ci wszystko to, co najlepsze, chce tę gwiazdkę z nieba dla Ciebie ściągnąć i Ci ją, kochana, ofiarować. Piękne karty. A Ty masz pazia mieczy jako kartę radę. Kochana, zastanów się, czy w Twoim otoczeniu lub w Waszym otoczeniu nie ma kogoś, kto chciałby zakłócić tę sielankę. Paź mieczy będzie mówił o uczeniu się pewnych rzeczy, o doświadczaniu różnego rodzaju nowych sytuacji, ale paź mieczy często też mówi o szpilkach wbitych w, w coś dobrego.
O plotkach, o podszeptach za plecami. A więc zwróć uwagę, czy ktoś nie będzie chciał tego rozwalić. Jeżeli do Twoich uszu doszłyby jakieś plotki, ploteczki na jego temat, na Wasz temat, puść je naprawdę obok siebie. A jeżeli już musisz się do nich jakoś odnieść, to naprawdę je sprawdzaj. Zwracaj też uwagę na to, czy ktoś nie będzie chciał zaburzyć Waszej sielanki, mówiąc czegoś nieciekawego o Tobie. Może ktoś chcieć wyciągnąć coś na światło dzienne, bo będzie mu przeszkadzał, jemu czy jej będzie przeszkadzało, po prostu tej osobie będzie przeszkadzało Wasze szczęście. Patrząc na Was, może mieć mieszane uczucia, może mieć żal do losu, że jest inaczej u tej osoby, nie jest tak wspaniale jak u Was. No a niestety są osoby, którym szczęście innych przeszkadza i mogą chcieć namieszać dla samej takiej po prostu swojej satysfakcji, żeby się coś działo, żeby się coś rozpadło. No, warto tutaj być na to uczulonym. Trzymaj rękę, kochana, na pulsie. Poradź się eksperta. Potrzeba więcej informacji. Skontaktuj się z kimś biegłym w tej dziedzinie. No właśnie, dobrze jest rozmawiać z ludźmi wokół Ciebie, też przyglądać się ludziom, którzy wokół Ciebie są, bo mogą się zjawić osoby takie nieproszone energetycznie, które po prostu chcą, tak jak powiedziałam, tylko i wyłącznie namieszać, bo im jest gorzej. Medytacja, taką kartę wybrałaś. Zrób mały krok wstecz, wsłuchaj się w głos swojej duszy. Przyjrzyj się, prawdopodobnie chodzi tutaj o ludzi, którzy są wokół Ciebie. Przyjrzyj się, czy faktycznie wszyscy są pozytywnie do Was nastawieni, czy ktoś nie świeci Ci w oczy i nie schlebia, a za Twoimi plecami po prostu Cię obgaduje i może chcieć wszystko Ci rozwalić, a myślę, że byłoby czego żałować, patrząc na te karty. Kochana, jeżeli czujesz jakiś tutaj niepokój w związku z tym, co powiedziałam, przede wszystkim w związku z tym paziem mieczy, mogę pomóc Ci wahadłem poodcinać jakieś niechciane wampiry energetyczne, czy takie żywe osoby, które Ci tutaj mogą chcieć nabruździć lub namieszać, ale też mogę zrobić czytanie prywatne, żeby sobie tutaj, żebyś sobie tutaj mogła poukładać też pewne rzeczy w głowie. Bardzo Was, dziewczyny, proszę o łapeczki w górę, proszę Was o subskrypcję, proszę o komentarz. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.
Jeżeli wybrałaś odpoczynek, zobaczmy, cóż on myśli, gdy patrzy w Twoje oczy. Królowa mieczy, świat i królowa buław. A, wow! E, kochana, gdy patrzy w Twoje oczy, uświadamia sobie, że jest tu i teraz w odpowiednim miejscu, z odpowiednią osobą, że spełniły się jego marzenia, że jesteś czymś najwspanialszym, co mogło mu się w życiu trafić. Karta Świata, bo od niej tutaj zaczęłam, Karta Świata pokazuje informację: tu i teraz mam swoje miejsce we wszechświecie, tu i teraz jestem najszczęśliwszą osobą z ukochaną osobą. Karta Świata przynosi szczęście, radość, miłość, spełnienie marzeń. A jak on Cię postrzega? Z jednej strony widzi królową mieczy, z drugiej strony królową buław. No cóż mogę powiedzieć, widzi ideał kobiecości. Królowa mieczy to osoba pewna siebie, królowa mieczy to inteligencja, a to no niekiedy cięty język, ale podejrzewam, że nawet jak coś cynicznie lub lekko złośliwie wypalisz, to potrafisz za to przeprosić i wynagrodzić drobną złośliwość. A Królowa Mieczy wie, co jest dla niej dobre, wie, co jest dobre dla jej relacji. Królowa Mieczy, tak jak powiedziałam, to umiejętność inteligentnego podejścia do życia. Królowa Mieczy to dobre, pozytywne myśli, ale to też umiejętność dokonania wyboru pomiędzy ludźmi, którzy Was jako parę otaczają. Królowa Mieczy nie boi się z kogoś zrezygnować, czegoś odciąć, pożegnać się z kimś, bo jej to nie pasuje albo nie pasuje to, nie, nie przynosi to pozytywnych skutków, efektów w jej życiu, w jej relacji. A z drugiej strony królowa buław, pasja, namiętność, gorąca kobieta, piękna kobieta, to też Twoje energie. Tutaj inteligencja i umiejętność rozmawiania, a tutaj miłość, pasja i pożądanie na najwyższym poziomie. Potrafisz realizować swoje pomysły z olbrzymią pasją, nie oglądasz się na nikogo, idziesz przez życie jak burza, sama niesiesz ten kaganek oświaty i dążysz do realizacji swoich marzeń.
i swoich planów. A jeżeli chodzi o życie takie intymne, no to jesteś tym ideałem kobiecości, jeżeli chodzi o, o seks, o to życie intymne, o sprawy łóżkowe. A więc tutaj no tylko y, można mu pozazdrościć. On to wszystko y, widzi, gdy patrzy w Twoje oczy, wie, że jesteś inteligentną kobietą, że potrafisz rozmawiać na każdy temat, że potrafisz decydować o sobie, że potrafisz realizować swoje marzenia, ale również tą pasję i chemię widzi płonącą w Twoich oczach. Karta rada dla Ciebie. O, a Ty dostałaś czwórkę kielichów. Kochana, Ty patrzysz jakby troszeczkę w innym kierunku. On tutaj widzi Cię w samych superlatywach, widzi szczęście i radość, a Ty nie do końca chyba doceniasz sytuację, w jakiej się znajdujesz. Ty marzysz o czymś, czego w tej chwili mieć nie możesz. Ten czwarty kielich w czwórce kielichów przypomina, aby zacząć doceniać życie tu i teraz. Doceniać codzienność, doceniać sprawy, sytuacje, osoby, które są w Twoim życiu tu i teraz, a będzie Ci prościej osiągnąć ten czwarty kielich. <clears throat> No, kochana, no tak to bywa. Jedna osoba jest niesamowicie szczęśliwa w, i nie zauważa, że ktoś drugi w tej relacji, ta druga strona, pragnie czegoś więcej. Może Tobie brakuje czegoś więcej, może masz wrażenie, że on nie dorównuje Tobie, że on bardziej grzeje się a w tym Twoim świetle i przy tym Twoim płomieniu, a nie daje tyle w zamian. Może oczekujesz czegoś innego, może pragniesz czegoś więcej. No bardzo, bardzo ciekawa tutaj energia. Napiszcie, kochane, też, jak Wy to widzicie. Matczyne uzdrowienie dostałaś od kart. Gdy uzdrawiają się Twoje uczucia dotyczące matki, Twoje pragnienia manifestują się szybciej i dokładniej. A właśnie, może masz wrażenie, że nie jest Twoim partnerem, tylko że mu matkujesz troszeczkę, bo te Twoje energie pokazują się tutaj, zarysowują się naprawdę silnie. Może się tego obawiasz, może on nie jest dla Ciebie dostatecznym wsparciem, nie jest tym mężczyzną, o którym marzyłaś.
Odpoczynek, taką kartę wy-, wybrałaś. Odpocznij i zrelaksuj się. Przestań czuć się winna i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową. No właśnie, uświadom sobie, czego Ty najbardziej pragniesz. Bo może faktycznie Ty pragniesz tego czwartego kielicha, tego kogoś innego, a em, osoby, które w tym momencie są w Twoim życiu, partner, który jest tu i teraz, być może nie dorównuje Twojemu marzeniu, ale może warto o tym porozmawiać, może warto pewne rzeczy przedyskutować i przestań czuć się winna przede wszystkim. Doceń siebie, doceń swoje pragnienia, doceń swoje marzenia, pozwól sobie przede wszystkim na nie. Dziękuję Wam, kochane. Bardzo fajne to czytanie dzisiejsze było. Ciekawa jestem, czy też jesteście podobnego zdania. Jeżeli tak, napiszcie. Jeżeli nie, też na, oczywiście napiszcie. Proszę o łapeczki w górę, proszę o subskrypcję, o komentarze oczywiście. A jeżeli czujecie niedosyt, jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, piszcie na maila i zamawiajcie proszę czytania prywatne. Jestem do Waszej dyspozycji. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.